Dzień dobry, witam Państwa Marek Stefan i zapraszam na kolejny odcinek programu Układ Sił na Świecie. Moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Michał Nowak, publicysta związany z portalem Nowy Ład, również ekspert zajmujący się współczesnymi konfliktami zbrojnymi, od początku obserwujący i analizujący to, co dzieje się na frontach wojny ukraińsko-rosyjskiej. Witam serdecznie.
Witam również, dzień dobry i witam Państwa.
A rozmawiać dzisiaj będziemy o ostatniej ukraińskiej kontrofensywie, kontrofensywie, o której mówiło się już od wielu miesięcy. Wielu obserwatorów spodziewało się, że do wzmożenia walk może dojść na odcinku południowym frontu ukraińsko-rosyjskiego, czyli na Chersońszczyźnie. Jednak okazało się, że siły ukraińskie zdecydowały się na wykonanie uderzenia na odcinku północno-wschodnim i w tej chwili obserwujemy kolejne postępy, dzień za dniem kolejne postępy wojsk ukraińskich, które wyzwalają obszary, które traciły w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Jak informuje strona ukraińska, o czym również mówił ostatnio sam prezydent Zełenski, Ukraina zdołała odzyskać ponad sześć tysięcy kilometrów kwadratowych terytorium zarówno na wschodzie, południu i na tym północnym wschodzie, o którym wspomniałem. To, na co wskazują chociażby też amerykańskie media, to to, że Ukraińcy w ciągu tylko zeszłego tygodnia mieli odbić więcej terytoriów niż zajęli Rosjanie w ciągu pięciu miesięcy walk. I o tym wszystkim dzisiaj będziemy rozmawiać. Powiedzmy może zatem na samym początku, jak wygląda obecnie sytuacja na tych poszczególnych odcinkach walk ukraińsko-rosyjskich, zaczynając właśnie od północnego wschodu, gdzie, jak informują Ukraińcy, no tych sukcesów jest najwięcej i właściwie cały już obwód charkowski jest chyba w rękach sił ukraińskich.
Zanim do tego przejdziemy, ja bym tylko jeszcze poruszył kwestię wspomnianą przez Ciebie przed chwilą odnośnie tych, powiedzmy, błędów części analityków, komentatorów, którzy mieli wskazywać, że to ukraińskie uderzenie wyjdzie na Chersońszczyźnie, a w istocie, jak powiedziałeś, wyszło w obwodzie charkowskim. W istocie mieliśmy do czynienia z dwoma symultanicznymi ofensywami. To jest te działania, które strona ukraińska prowadzi od kilku, kilkunastu tygodni na Chersońszczyźnie, są elementem większej operacji, większej operacji ofensywnej i z drugiej strony siły ukraińskie były w stanie przeprowadzić drugą operację ofensywną w obwodzie charkowskim. W tym momencie Rosjanie nawet deklarują, że spodziewają się trzeciego ukraińskiego uderzenia gdzieś na styku obwodu zaporowskiego i donieckiego. Ale teraz przechodzimy do tej sytuacji na poszczególnych odcinkach. Jeżeli chodzi o front północno-wschodni, tam rzeczywiście w ciągu tych ostatnich sześciu, siedmiu dni ukraińscy żołnierze byli w stanie wyzwolić większość obwodu charkowskiego. Przynajmniej tą większość, która była wcześniej okupowana przez wojska rosyjskie, nie całość, bo Rosjanie wycofali się za rzekę Oskoł, dążąc do tego, aby ustabilizować linię frontu na tej rzece. Prawdopodobnie to się nie uda, to się nie uda również i z tego względu, że już w tym momencie Ukraińcy mieli ustanowić dwa lub trzy przyczółki na drugim brzegu rzeki, więc jeżeli Państwo byliby zdolni spojrzeć na jakąkolwiek mapę tego konfliktu, to polecam to zrobić, bo będzie mi, będzie Państwu łatwiej zrozumieć to, o czym mówię. Natomiast w obwodzie charkowskim mamy stabilizację w tym momencie prawdopodobnie czasową na rzece Oskoł. Jeżeli chodzi o, o ten front północno-wschodni, od południa ten odcinek północno-wschodni opiera się na rzece Doniec. Tam również Rosjanie dążyli do stabilizacji frontu na na tej rzece, ale tu również to się prawdopodobnie nie uda, już się nie udało, bo tam strona ukraińska utworzyła tych przyczółków przynajmniej cztery do pięciu i cały czas je poszerzają, cały czas atakują w kierunku północnym, więc nawet gdyby strona rosyjska była w stanie ustabilizować obronę na Oskole i te ukraińskie uderzenia z zachodu byłyby skutecznie odpierane, to Ukraińcy już w tym momencie flankują, flankują rosyjską obronę na Oskole, atakując na wschód od tej, od tej rzeki. Także wobec tego Rosjanie będą musieli prawdopodobnie w niedługim czasie wycofać się jeszcze dalej na wschód. Jednocześnie Ukraińcy wobec tego, że osiągnęli duże postępy w obwodzie charkowskim, rozpoczęli inne operacje zaczepne na odcinku północno-wschodnim, atakując zarówno w obwodzie donieckim, tam właśnie te przyczółki na Dońcu, i w obwodzie ługańskim, który przecież niedawno Rosjanie w całości opanowali. Tam mamy atak w kierunku na miasto Lisiczańsk, być może Państwo je kojarzą, bo kilka tygodni temu trwały tam dość zacięte walki w, w okolicach tego, tego miasta i również tam strona ukraińska miałaby się zbliżać do Lisiczańska i po drugie przejęła miejscowość Biłochoriwka. Ona jest o tyle istotna i znowu być może Państwo pamiętają, jeżeli nie, to przypomnę, przed kilkunastoma tygodniami strona rosyjska próbowała obejść ukraińską obronę pod Lisiczańskiem i właśnie ustanowić przyczółek w okolicach Biłochoriwki. Wtedy Rosjanie ponieśli tam głęboką klęskę, stracili kilkadziesiąt pojazdów zmechanizowanych i czołgów, wielu żołnierzy rosyjskich zginęło, te przeprawy pontonowe zostały zniszczone, przyczółek szybko unicestwiony. Dziś, znaczy dzisiaj mówię ogólnie, ale to nastąpiło w ciągu ostatnich dwóch dni, strona ukraińska przejęła kontrolę nad Biłochoriwką i ustanowiła na północnym brzegu, czy też na, na zachodnim brzegu przyczółek po drugiej stronie Dońca, atakując w kierunku miejscowości Kreminna, co będzie nas prowadzić do tego, że w bardzo szybkim tempie strona rosyjska być może będzie musiała wycofać się nawet z części obwodu ługańskiego. Tak patrząc W szerszym kontekście to można domniemywać, że sam Ługańsk może być celem ukraińskiej operacji ofensywnej i jest to związane po prostu z załamaniem rosyjskiego frontu wobec tych działań na Chersońszczyźnie, które były rzeczywistą operacją ofensywną. Większość sił rosyjskich została przerzucona na ten odcinek oraz na odcinek zaporowski celem obrony Melitopola, Tokmaku i tego dość wąskiego gardła, który stanowi dla Rosjan życiodajną autostradę z Rostowa do, do, do Chersonia właśnie. Wobec tych, tych przerzutów wojska ten odcinek północno-wschodni był bardzo osłabiony, tam Ukraińcy zaatakowali, weszli w próżnię i szybko opanowali większość, większą część obwodu charkowskiego. Także tak wygląda sytuacja na odcinku północno-wschodnim. Przechodzimy na południe, mamy kierunek doniecki, ługański, tam również Ukraińcy prowadzą operacje zaczepne. Cały czas również Rosjanie wręcz z uporem maniaka atakują na linii Sołedar-Bachmut. Właściwie tam mamy codzienne rosyjskie ataki od wielu, wielu tygodni. One każdorazowo kończą się niepowodzeniem. Znaczy Rosjanie w ciągu tych kilkunastu tygodni zdołali przejąć kilka niewielkich wsi, więc tu mamy takie porównanie. Ukraińcy w ciągu czterech, pięciu dni opanowują trzysta miejscowości, w tym miast i to strategicznych miast, takich jak Kupiańsk, jak Wołczańsk, jak Izium. Także to dosyć, dosyć mamy duże, duże porównanie właśnie tych, tych zysków terytorialnych. Wobec tych sukcesów na Chersońszczyźnie zabezpieczono również Słowiańsk i Kramatorsk od północnego wschodu, także Rosjanie raczej mogą zapomnieć o zdobyciu tych miast i w tym momencie skupiają się w całości na, na obronie. Przewagę operacyjną w całości ma strona ukraińska i przechodzimy dalej na południe, obwód, styk obwodów donieckiego, zaporowskiego, na południe od miasta Zaporoże, w okolicach Wuhłedaru, Hulajpola. Tutaj Rosjanie mają spodziewać się ukraińskiej operacji zaczepnej. Na ten moment ona jeszcze nie miała miejsca, miejsca obserwujemy tam dość ograniczone działania Ukraińców. No i przechodzimy na zachód, obwód chersoński, mikołajowski. Tu rzeczywiście od dobrych kilkunastu tygodni, bo ta ofensywa odbywa się falami, odbywa się miarowo, zupełnie inaczej wygląda niż ta w obwodzie charkowskim. Tam Ukraińcy są w ataku i systematycznie wypychają Rosjan z kolejnych pomniejszych miejscowości, ale tam nie mamy takiej sytuacji jak w obwodzie charkowskim, że rosyjska obrona załamuje się w ciągu jednego dnia czy nawet kilkunastu godzin. Tam Rosjanie raczej bronią się dość skutecznie, zadają Ukraińcom dość znaczne straty, natomiast wydaje się, że w pewnym momencie ta rosyjska obrona może nam pęknąć z uwagi na problemy logistyczne, zaopatrzeniowe, zniszczone mosty na Dnieprze, co, codzienne właściwie ostrzały mostów pontonowych, dalekiego zaplecza, magazynów uzbrojenia, zaopatrzenia, amunicji. To wszystko wpływa niekorzystnie na, na rosyjskie możliwości prowadzenia działań obronnych i również mamy tam ogromną przewagę artyleryjską po stronie ukraińskiej, co wymiernie wpłynie na możliwości prowadzenia przez Ukraińców operacji ofensywnej. W tym momencie takim najistotniejszym punktem na Chersońszczyźnie jest miasto Keseliwka, miejscowość Keseliwka, większa wioska, małe miasteczko, w oparciu o którą Rosjanie przygotowali takie taką główną linię obrony na zachód od Chersonia. Kolejne ukraińskie ataki na tą miejscowość były odpierane przez stronę rosyjską, wobec czego w ostatnich trzech, czterech dniach Ukraińcy podjęli decyzję o atakach oskrzydlających na północ i południe od Kysyliwki i tam systematycznie zdobywają obszary, przejęli przynajmniej dwie miejscowości, jedną na północ, jedną na południe od Kysyliwki, co może grozić Rosjanom odcięciem. I tu możemy wysnuć taką, wysnuję taką tezę na podstawie doświadczeń z obwodu charkowskiego, że wraz z ewentualnym upadkiem Kysyliwki rosyjska obrona może się całkowicie posypać i Ukraińcy dość szybko podejdą pod sam Cherson. Będziemy obserwowali wtedy starcia o Czarnobaiwkę, o tamtejsze lotnisko wojskowe. I pytanie, czy Rosjanie podejmą rękawice, będą bronić Chersonia, czy też się z tego miasta wycofają w kierunku Krymu. Tu odwrót dla strony rosyjskiej byłby dużo trudniejszy do zrealizowania niż to miało miejsce w obwodzie charkowskim, bo tam rzeczywiście rosyjskiemu zgrupowaniu groziło okrążenie. Do dziesięciu tysięcy rosyjskich żołnierzy znalazło się w niepełnym okrążeniu na, na, na pewną chwilę, no ale Rosjanie podjęli decyzję o całkowitym odwrocie i większość rosyjskich żołnierzy zdołała się wycofać, natomiast kosztem porzucenia niemal całego ciężkiego sprzętu. I to jest bardzo istotne. Wobec tego rosyjskie zdolności ofensywne, ale również obronne są bardzo niskie. Mamy zdegenerowane oddziały, mamy osłabienie rosyjskiego morale, które właściwie sięgnęło dna. Te oddziały pomocnicze z tak zwanych Ługańskiej czy, czy, czy Donieckiej Republiki Ludowej odmawiają walki, rzucają broń, właściwie uciekają bez podejmowania walki ze stroną ukraińską, a wielokrotnie te poboczne linie frontu wydawało się dla strony rosyjskiej mniej istotne, były obsadzane właśnie przez bojowników czy też żołnierzy z D N R-u czy L N R-u.
Tak wygląda stan walk na froncie rosyjsko-ukraińskim na dzień trzynastego września. To ważne, bo rozmowa ta będzie publikowana albo jeszcze tego samego dnia wieczorem, albo już następnego. A sytuacja jest bardzo dynamiczna, zmienia się tak naprawdę z godziny na godzinę, spływają do nas kolejne informacje o sukcesach wojsk ukraińskich na froncie. Zastanawiam się nad przyczynami powodzenia właśnie tej ukraińskiej kontrofensywy na, na tych kilku kierunkach. No przez tak naprawdę wiele miesięcy, kiedy dyskutowano w gronie ekspertów, nie tylko tutaj w Polsce, ale także na Zachodzie, na temat tego, co Ukraińcy powinni pozyskać, jakie siły powinni przygotować do tego, żeby w ogóle myśleć o jakiejkolwiek realnej kontrofensywie, no to podkreślano, że tak naprawdę strona ukraińska powinna zbudować osobną armię rezerwową w wysokości, no tak tutaj różne liczby padały, ale między, między innymi taką, która się gdzieś tam powtarzała w, w, w różnych analizach, między innymi amerykańskich ekspertów, to mniej więcej sto tysięcy świeżego wojska, które mogłoby wejść właśnie do, do walki i taka liczba żołnierzy, oczywiście odpowiednio nasycona sprzętem, przede wszystkim zachodnim, z odpowiednimi z odpowiednim zabezpieczeniem logistycznym, no mogłaby się pokusić o to, żeby faktycznie odbić te tereny. No i teraz obserwujemy od, od, od kilku tak naprawdę dni, że no Ukraińcy zmobilizowali do tej kontrofensywy nie wcale, tu mówię przede wszystkim o tym odcinku północno-wschodnim, nie wcale jakieś wielkie siły, bo mówi się tam chyba o kilku tak naprawdę brygadach. Co prawda podkreśla się, że to są doborowe jednostki, które mają już duże doświadczenie bojowe, no ale jednak nie są to siły tak wielkie, o jakich wspominali właśnie wielokrotnie ci eksperci na przestrzeni ostatnich miesięcy. Zatem przynajmniej na tym odcinku północno-wschodnim, jak rozumiem, przyczyną sukcesów ukraińskich jest to, że siły rosyjskie, które tam stacjonowały, były stosun- jakby względnie w porównaniu do strony ukraińskiej słabe i większość tych sił została przeniesiona na ten odcinek południowy i na wschód do Donbasu, a ten odcinek północno-wschodni, no, tak jak widać, praktycznie nie był w większości broniony. Czy tutaj należy właśnie postrzegać tej głównej przyczyny sukcesów ukraińskich, czy należałoby jeszcze do tego dodać na przykład to, że strona ukraińska faktycznie zyskuje coraz większą przewagę, również technologiczną, jeśli chodzi o, o na przykład broń precyzyjną, która również zwiększa szanse Ukraińców na froncie?
Tu mamy szereg przyczyn. No jedną z tych, z tych przyczyn jest rzeczywiście to, że Rosjanie na przestrzeni ostatnich kilku tygodni wycofali część swojego zgrupowania z obwodu charkowskiego, przerzucili te oddziały czy to na Chersońszczyznę, czy na Zaporoże. I to może być dość zaskakujące, że Rosjanie, uprzedzając te działania ukraińskie, nie wzmacniali tego odcinka, bo obserwując rosyjskie media społecznościowe, tam rosyjscy żołnierze, którzy stacjonowali na tym odcinku od dobrych kilkunastu dni, pisali, że widzą koncentrację ukraińskich wojsk i spodziewają się ukraińskiego uderzenia dokładnie tam, gdzie to uderzenie nastąpiło. Rosjanie kompletnie zignorowali te takie ostrzeżenia i mieliśmy tam linię frontu obsadzoną głównie przez żołnierzy z samozwańczej Ługańskiej Republiki Ludowej, którzy po prostu uciekli, kiedy tylko rozpoczął się pierwszy ostrzał. Po drugie, mieliśmy oddziały rosyjskiej Rosgwardii, oddziały, które no nie, nie powinny stacjonować na pierwszej linii. No, są oddziały, które nie służą do tego, aby prowadzić działania na pierwszej linii frontu i do tego szereg jednostek osłabionych starciami w ostatnich tygodniach i miesiącach, jednostek o niepełnym składzie, to też być może mściło się na Rosjanach zaniżanie własnych strat, być może na papierze te brygady, te, te rosyjskie batalionowe grupy taktyczne były o pełnym składzie, a w istocie może tam było pięćdziesiąt do trzydziestu procent nawet stanu. Z drugiej strony mamy bardzo silne, wysokie morale wojsk ukraińskich. To było widać na wielu nagraniach, które się pojawiały, kiedy Ukraińcy właściwie bez większego zastanowienia atakowali dość szybko na tyłach strony, na tyłach frontu i tu mieliśmy też również do czynienia z samodzielnością dowodzenia prawdopodobnie tych poszczególnych ukraińskich brygad, oficerów niższego, średniego szczebla, którzy samodzielnie podejmowali decyzje, nie czekając na rozkazy z góry, a u Rosjan było wprost odwrotnie tam, przynajmniej jeżeli chodzi o jedną brygadę pancerną, nie pomnę już którą, w każdym razie ta brygada była w ciągu tych trzech pierwszych dni rzucana z jednego odcinka na drugi tak długo, aż w czołgach skończyło się paliwo i ci rosyjscy żołnierze musieli je porzucić. Także to prowadziło do ogólnego chaosu. On dość szybko nam się unaocznił już w pierwszych godzinach walki, kiedy Rosjanie trochę nie wiedzieli, co się dzieje i w panice zaczęli uciekać. Do tego mieliśmy prawdopodobnie problemy zaopatrzeniowe, nękanie, nękanie dalekich, dalekiego zaplecza rosyjskiego frontu, ostrzał artyleryjski, artyleryjską przewagę po stronie ukraińskiej, brak parasola ochronnego ze strony rosyjskiego lotnictwa, co może zaskakiwać, a spowodowane było to tym, że strona ukraińska nasyciła te swoje brygady, które atakowały w bardzo znacznym stopniu systemami obrony przeciwlotniczej, to zarówno ręcznymi i nie tylko. Co prowadziło do tego, że te rosyjskie samoloty, które próbowały tam wspierać obronę, były narażone na, na zestrzelenie. Rzeczywiście chyba trzy rosyjskie samoloty strącono. Po tym czasie Rosjanie dali sobie spokój i podjęli decyzję o odwrocie. No właściwie mieliśmy w początkowej fazie dość chaotyczny odwrót. Także na to, na to złożyło się wiele czynników. Takim podstawowym było zignorowanie tego odcinka przez stronę rosyjską, ale to nie świadczy tylko o tym, że Rosjanie koncentrowali się gdzieś indziej, gdzie mają ogromne siły. To świadczy po prostu o efekcie krótkiej kołdry po stronie rosyjskiej. Być może te straty podawane przez stronę ukraińską są zawyżone. No ja zakładam osobiście, że są zawyżone w jakimś stopniu, natomiast one mogą oddawać skalę problemu po stronie rosyjskiej. Skoro Rosjanie mają takie duże problemy kadrowe i nie są w stanie obsadzić jednocześnie kilku odcinków, tylko muszą rzucać te oddziały, no to już obserwowaliśmy w trakcie operacji ofensywnej pod Lisiczańskim, Siewierodonieckim, kiedy musieli osłabić jeden kierunek, żeby wesprzeć kierunek natarcia na Siewierodonieck i Lisiczańsk, ponosząc tam dość duże straty, więc właśnie też kwestia wysokich strat po stronie rosyjskiej. No wielokrotnie część komentatorów wskazywała, że Ukraińcy poddają teren, że oddają kolejne miejscowości, miasta, miasta czy wsie, wobec czego świadczy to o rosyjskich postępach i o rosyjskich zwycięstwach. To co najwyżej były zwycięstwa pyrrusowe, bo Ukraińcy mogli sobie pozwolić nawet na utratę części terytorium, bo Ukraina jest państwem dużym i mieli gdzie się cofać, mieli cały czas linie zaopatrzeniowe, które były stabilne. Wszystko odbywało się przy zachowaniu życia większości żołnierzy, tam raczej mieliśmy do czynienia zawsze ze zorganizowanym odwrotem, a Rosjanie w tych kolejnych uderzeniach na miasta i wsie ponosili wysokie straty, więc nawet jak zdobyli Lisiczańsk czy Siewierodonieck, to ponieśli dość znaczne straty w trakcie operacji ofensywnej na te miasta, co mści się teraz, kiedy Rosjanie mają głębokie problemy kadrowe i widać to wyraźnie właśnie na, na kierunku północno-wschodnim, kiedy to wraz z tym, jak pękła rosyjska obrona pod Bałakliją, gdzie linii frontu bronili, tak jak powiedziałem, żołnierze U N R-u, Rosgwardii, czy nawet SOBRO, więc zmilitaryzowanej jednostek policyjnych, no to dobitnie świadczy o problemach kadrowych I trudno sobie wyobrazić, żeby Rosjanie byli w stanie szybko tutaj jakoś temu przeciwdziałać. Pojawiają się głosy po stronie rosyjskiej, że to jest ostatni moment, żeby przeprowadzić mobilizację. Raz, że moim zdaniem mobilizacji prawdopodobnie nie będzie z różnych przyczyn, a dwa, nawet gdyby ona teraz była, no to Rosjanie potrzebowaliby kilku miesięcy, żeby tych żołnierzy znaleźć, bo być może będą się uchylać od poboru, żeby ich skoszarować, żeby ich wyszkolić, żeby ich uzbroić, a pojawiają się sygnały, że Rosjanie mają głębokie problemy amunicyjne i w uzbrojeniu. Oczywiście mogliby wysyłać sprzęt starszej daty na front, no ale tu przechodzimy do kolejnego czynnika, który był znaczący, o czym, o czym pan wspomniał, przewaga techniczna i technologiczna ukraińskiej armii. Rzeczywiście te dostawy sprzętu z Zachodu, ze Stanów Zjednoczonych, z państw Europy, z Polski między innymi. Tu trzonem tych sił pancernych, które atakowały zarówno na Chersońszczyźnie, jak i w obwodzie charkowskim, były między innymi polskie T siedemdziesiąt dwa. Także też przewaga termowizji dużo dawała stronie ukraińskiej i nadal daje, Rosjanie mają tutaj pewne braki. Także tu wiele, wiele czynników, takie podstawowe to jest właśnie przewaga techniczna, technologiczna, wysokie morale ukraińskie, niskie rosyjskie i efekt krótkiej kołdry, który obserwujemy po stronie rosyjskiej, a którego raczej nie ma po stronie ukraińskiej, gdyż Ukraińcy również część z tych jednostek, którymi musieli obsadzać front białoruski, czy, czy te, te odcinki, które graniczą z Federacją Rosyjską, a gdzie nie toczą się walki, byli świadomi tego, że Rosjanie nie mają tam czym zaatakować, więc te jednostki wolne były przerzucane na, na fronty gorące, Chersońszczyznę, odcinek charkowski, doniecki, ługański.
Wspominaliśmy tutaj już o tej przewadze właśnie technologicznej strony ukraińskiej. No, sami zresztą ukraińscy żołnierze podkreślają, że często wolą działać pod osłoną nocy. No mowa tutaj przede wszystkim o siłach operacji specjalnych ukraińskich, którzy właśnie podkreślają, że w nocy widzą jak sowy, natomiast ich przeciwnicy są ślepi jak krety, a to pozwala im oczywiście zyskiwać przewagę nad, nad Rosjanami. No właśnie, siły specjalne również tutaj odgrywają ważną rolę, również w tych działaniach partyzanckich, które również toczą się przecież na zapleczu frontu i one również dezorganizują działania strony, strony rosyjskiej. Jak zatem przewidujesz dalszy rozwój wypadków? Bo przecież Ukraińcy mimo tych sukcesów no również nie mogą atakować w nieskończoność. Każdy kontratak również jest ryzykowny, bo rozciąga linię zaopatrzenia, no i naraża również tą stronę kontratakującą na ewentualną odpowiedź ze strony ze strony rosyjskiej, no, który, która również może atakować flanki. Zatem ta sytuacja również dla strony ukraińskiej wciąż jest bardzo, bardzo ryzykowna. Zastanawiam się również, czy strona ukraińska będzie w stanie w ciągu najbliższych tygodni wyprzeć siły rosyjskie na odcinku południowym, przyprzeć je do Dniepru i tak naprawdę dalej w konsekwencji spowodować wycofanie się tych sił rosyjskich za Dniepr. Czy w twojej opinii to jest w ogóle realne, tego typu scenariusz właśnie na odcinku Południowym. No i ogólnie jak przewidujesz dalszy, dalszy ciąg tej, tej sytuacji, z którą mamy obecnie do czynienia na Ukrainie?
No, w ostatnich dwóch dniach, włącznie z dniem dzisiejszym, obserwujemy no, pauzę operacyjną, znaczy Ukraińcy, ukraińskie jednostki wkraczają do tych miejscowości w obwodzie charkowskim, z których wycofali się Rosjanie, stąd ci żołnierze nie biorą udziału w kolejnych natarciach. Z drugiej strony prawdopodobnie mamy do czynienia ze zmęczeniem tych oddziałów, być może z jakimiś wysokimi stratami, chociaż raczej w obwodzie charkowskim wysokich strat po stronie ukraińskiej nie było, ale mamy podciągnięcie zaopatrzenia, uzupełnienie amunicji, konieczność rotacji jednostek i tak dalej, i tak dalej, co wpływa prawdopodobnie na konieczność przynajmniej czasowego zatrzymania natarcia i prawdopodobnie w ciągu kilku najbliższych dni nie będziemy obserwowali jakichś szerszych ukraińskich uderzeń, gdyby Rosjanie nie byli w stanie prędko zabezpieczyć linii frontu na linii rzek, gdyby nie byli w stanie zlikwidować tych ukraińskich przyczółków, to prawdopodobnie Ukraińcy to wykorzystają i nawet zaryzykują kolejne uderzenie w kierunku wschodnim z obwodu charkowskiego celem podejścia pod obwód ługański, czy nawet zbliżenia się do samego Ługańska. Natomiast rzeczywiście w pewnym momencie Ukraińcy będą musieli te działania zatrzymać. Być może to nastąpi wraz z pierwszymi silnymi deszczami, z błotem, co, co zatrzyma natarcie wojsk zmechanizowanych, wojsk pancernych, utrudni przynajmniej prowadzenie tego typu operacji. Jeżeli zaś chodzi o odcinek chersoński, to tutaj nie spodziewam się jakichś raptownych, szybkich sukcesów strony ukraińskiej. Raczej Ukraińcy będą prowadzić te działania miarowo jak do tej pory, natomiast znowu zaznaczam, tam Ukraińcy ponoszą znacznie większe straty niż ponieśli w trakcie operacji w obwodzie charkowskim, co może prowadzić do tego, że niedługo po prostu będą musieli tę operację ofensywną zatrzymać i nie będą w stanie jej dłużej kontynuować, przynajmniej na jakiś czas, aż nie zostaną podciągnięte tam rezerwy, chyba że rosyjski front nam pęknie gdzieś w okolicach właśnie wspomnianej Keseliwki lub na północ od Chersonia, na północny wschód od Chersonia w kierunku na Nową Kachówkę, bo to jest drugie, drugi cel ukraińskiego natarcia na Chersońszczyźnie. Celem jest po prostu przecięcie tego zgrupowania rosyjskiego na dwie części i odcięcie tego półno-, tej jego północnej części po dotarciu do Nowej Kachówki. Ukraińcy tam mają, odnotowują miarowe sukcesy, natomiast one są dość powolne, tam rzędu jednej miejscowości na kilka dni, chociaż pojawiają się w ostatnim czasie kolejne rewelacje, informacje ze strony ukraińskiej, nawet oficjalne komunikaty o znaczących postępach, natomiast no, trudno je wskazać na mapie. Tłumaczy się to blokadą informacyjną i tym, że Ukraińcy po prostu nie chcą chwalić się swoimi zdobyczami. Nie zawsze mnie to przekonuje, no bo Rosjanie raczej są doskonale świadomi tego, jakie miejscowości stracili. Więc ta, ta argumentacja nie musi być, nie musi być zgodna z rzeczywistością, może być to po prostu element psyopsu, wojny informacyjnej celem osłabienia rosyjskiego morale, tak aby zasiać tam chaos, zdezorganizować rosyjskie jednostki, które po prostu zaczęłyby się wycofywać. I pojawiały się już wczoraj, przedwczoraj takie Dość popularne tezy stawiane przez część ukraińskich komentatorów, a nawet przez oficjalne kanały z Kijowa, że rosyjscy żołnierze na Chersońszczyźnie chcą prowadzić rozmowy odnośnie wycofania się, odnośnie kapitulacji. To się nie potwierdziło na ten moment w żaden sposób i to jest moim zdaniem wyłącznie element psyopsu, to jest, ma to wprowadzić wśród rosyjskich żołnierzy pewną obawę, że być może rzeczywiście jest sytuacja bardzo zła. Mamy za plecami rzekę, mosty są zniszczone, mosty pontonowe są regularnie ostrzeliwane. Jesteśmy zaopatrywani w oparciu o system barkowy i wsparcie ze strony naszych śmigłowców, także czy ja się zdążę wycofać, czy zdążę uciec na drugi brzeg. I rzeczywiście po stronie rosyjskiej, wśród rosyjskich żołnierzy, którzy tam stacjonują, na pewno taka obawa jest i Ukraińcy będą chcieli ją po prostu wzmocnić. Być może celem będzie to, aby uniknąć tam cięższych starć, zwłaszcza ciężkich walk o samą Nową Kachówkę i Chersoń, ze względu na po pierwsze potencjalne wysokie straty w trakcie szturmu miasta, po drugie ze względu na straty wśród ludności cywilnej, co rosyjska propaganda by od razu wykorzystała, licząc się jednak z tym, że tam pewne poparcie Rosjanie uzyskali. No i po trzecie było po prostu same zniszczenia infrastruktury w mieście. Także moim zdaniem Ukraińcy nie będą decydowali się na szturm Chersonia, bo to mogłoby się skończyć takim przetrąceniem kręgosłupa części rosyjskiej, ukraińskiej armii, analogicznie do tego, co Rosjanie odczuli po zdobyciu Mariupola, kiedy w trakcie zdobywania tego miasta ponieśli gigantyczne straty i wiele rosyjskich jednostek czy jednostek D N R u nie było w stanie się odtworzyć do dzisiaj. Także moim zdaniem nie będziemy obserwowali szturmu bezpośredniego na te obszary zurbanizowane, a raczej dalszy etap takich miarowych postępów celem oskrzydlania rosyjskich pozycji i przede wszystkim wysoce nasycone działania wojny informacyjnej celem po prostu osłabienia morale strony rosyjskiej, zasiania takiego chaosu, niepewności wśród rosyjskich żołnierzy, co mogłoby doprowadzić do masowych dezercji i po prostu ucieczki na drugą stronę rzeki.
O sytuacji w wymiarze operacyjnym, także o sytuacji w wymiarze taktycznym na froncie wojny rosyjsko-ukraińskiej rozmawiałem dzisiaj z Michałem Nowakiem, portal Nowy Ład. Bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę. A do opisu sytuacji, do komentarzy dotyczących wojny rosyjsko-ukraińskiej będziemy oczywiście wracać w Układzie Sił na Świecie i w naszym magazynie Układ Sił. Serdecznie Państwa zachęcam do śledzenia naszego kanału i do lektury naszego magazynu. Raz jeszcze bardzo dziękuję za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję również i do zobaczenia.